Siema. Dzisiaj będę grał na anarchii. Tylko wam znaczy na Coxcrafcie, tylko wam przypominam, że jest loteria o 200K. Ale też nic. Idziemy na Coxcrafta. Poczekajcie. Nie wiem, gdzie dobrze wam pokazuję. Przestawię trochę kamerkę. Chyba jest dobrze. Wchodzimy na Coxcrafta. Może zagram pierw na Bedwarsy. Czwórki. Jakby ktoś się pytał, to nie jestem za dobry na Bedwarsy, ale lubię. No. Na razie czekamy. Mam 9 z 16. Ja bym powiedział, że ta mapa nie jest taka zła. Bo można tutaj zejść, jak nie ma się łóżka. I po farmie. I poczekać, aż wszyscy spadną. <laughs> Ale dobra. No. Przed chwilą to spadło z 10 osób. To tak wyglądało mega. Z tej perspektywy mojej. Za chwilę zacznie się rundka. Nie wiedziałam, wiedzieliście o tym. I tam jest jeszcze wejście. Też o tym nie wiedziałem. I teraz puszczam shifta i patrzcie to.
Nie.
Ja lewituję.
Teraz? No. No nie mogę.
Ja lewituję. Ja jestem jakby lewituję.
No, myszka mi się wyłącza przeżyganie.